Podczas koncertu można było usłyszeć największe przeboje zespołu Bracia, ale także kolędy w wykonaniu rodziny Cugowskich oraz solistów operowych Iwony Handzlik i Marcina Bronikowskiego. Koncert poprowadził dziennikarz Tomasz Kamel.
Ten koncert też jest taki bardzo specjalny, noworoczny i zimowy. Ale mówiąc zimowy, mam na myśli, że on jest taki rozgrzewający ku pokrzepieniu serc.
Koncert rzeczywiście rozgrzał serca wszystkich, niektórych doprowadzając nawet do łez.
No ja byłem wzruszony, naprawdę, pierwszy raz na te, tego typu koncercie, no dosyć blisko i ta muzyka oryginalna i ten głos, te śpiewy tak we mnie uderzyły, że ja po prostu no, wzruszyłem się, choć nie powinienem, no ale trudno, od tego chyba są koncerty, no wspaniała publiczność, wspaniały występ.
Coś wspaniałego, trudno, trudno coś więcej powiedzieć, naprawdę piękny koncert.
Bardzo jesteśmy zadowolone, wspaniałe widowisko.
Wyczekiwane długo na pewno.
Długo wyczekiwane, wspaniałe gwiazdy, wspaniała oprawa muzyczna, naprawdę bardzo nam się podobało.
Tak. E, Mi się w szczególności pani, która śpiewała operowo, podobała, bo rewelacja, nigdy czegoś takiego nie widziałam i jestem pod wrażeniem.
K G H M spotyka się z mieszkańcami regionu od lat. Podczas koncertów noworocznych wraz z artystami operowymi występują gwiazdy muzyki pop. Okazuje się, że takie połączenie sprawdza się doskonale, chociaż organizatorzy przy pierwszym koncercie mieli pewne wątpliwości.
Filharmonii w Legnicy nie ma, w Lubinie tym bardziej. Czy to jest publiczność, która potrzebuje takiego repertuaru, no jednak głównie klasycznego. No wtedy pamiętam na pierwszym koncercie Małgorzata Walewska. I okazało się, że to były sceny jak z lat osiemdziesiątych sprzed sklepów mięsnych, że ludzie stali przed kościołem w dużej liczbie, w takiej ogromnej kolejce. Jak się tylko drzwi otworzyły, to wielki kościół się w ciągu dziesięciu minut cały zapełnił. No to odetchnęliśmy z ulgą, wiedzieliśmy, że warto.
Noworoczny koncert odbył się także w Lubinie.